dziewiątego października w siedzibie Polskiego Komitetu Olimpijskiego w Warszawie odbyła się gala Sportowa Polska, podczas której między innymi nagrodzono najbardziej usportowione gminy w naszym kraju. Wszyscy nagrodzeni odebrali wyróżnienia z rąk polskich mistrzów sportu Mariana Woronina, Jacka Wszoły i Andrzeja Suprona.
Naprawdę aż miło popatrzeć, jak teraz wyglądają obiekty sportowe w szkołach. To jest oczywiście wasza zasługa i tu przed wami chylę czoła. Cieszę się bardzo, że tak jak wcześniej powiedziałem, sport poprzez wasze działania może się skutecznie rozwijać.
W gronie tegorocznych laureatów znalazł się również Będzin. Nasze miasto zostało wyróżnione trzema tytułami: Lider Sportowej Polski, Pasjonat Sportowej Polski i Sportowa Gmina dwa tysiące czternaście. Za szczególne zaangażowanie w rozwój nowoczesnej infrastruktury sportowo-rekreacyjnej, wspieranie lokalnych inicjatyw sportowych oraz upowszechnianie sportu wśród dzieci, młodzieży i dorosłych.
Wyjątkowe miejsce. Polski Komitet Olimpijski. Dzisiaj naprawdę dzień glorii i chwały dla naszego miasta. Będzin został trzykrotnie uhonorowany. Jego starania, nieustający rozwój bazy sportowej, Sportowa Gmina dwa tysiące czternaście, lider sportowy oraz pasjonat sportu. Myślę, że to jest duże wyróżnienie dla mieszkańców naszego miasta i podkreślenie też wkładu i zaangażowania, jaki codziennie, że tak powiem, wielu, wielu miłośników i pasjonatów sportu, którzy krzewi kulturę fizyczną w naszym mieście. Tak naprawdę to dzisiaj dla nich ta nagroda, dla mieszkańców całego miasta.
Wyróżnienia przyznane Będzinowi przez Klub Sportowa Polska to potwierdzenie sportowego charakteru naszego miasta. Jednym słowem, aktywny, sportowy Będzin.